Spółgłoska N. Nuty. N, U, T, Y. Nu, ty. Nuty. Notes. N, O, T, E, S. No, tes. Notes. Narty. N, A, R, T, Y. Nar, ty. Narty. Nurek. N, U, R, E, K. Nu, rek. Nurek. Namiot. N, A, M, I, O, T. Na, miot. Namiot. Nosorożec. N, O, S, O, R, O, Ż, E, C. No, so, ro, rzec. Nosorożec. Spółgłoska N.